Jest taka, taka tu torebunia, tu okularki i po prostu klucz do roli był.
Mhm. Mhm, mhm. Mhm.
Czasem kostium jest kluczem do roli.
Właśnie o to chodzi. Ma być taką osą w futerale. Jest to duże wyzwanie, zupełnie inna praca niż projektanta, po prostu, bo robiąc kolekcję, to ja robię to, co mam w głowie, moje emocje, przekładam, wizualizuję moje emocje, a tutaj jednak muszę wyciągać, wyobrażać sobie, wchodzić, jakby y, starać się w każdym razie w, w głowę, w wizję, wyczuć wizję reżysera. Dopóki ja sobie materii nie przygotuję, nie zrobię jakiejś bazy, to ja tego nie mogę wyrzeźbić. To jest to, o czym pani mnie pytała, czy ja mam szkice jakieś. Ja tego na papierze nie mogę narysować, bo to jest absolutnie niemożliwe. Bo ja nie wiem, ja żeby coś narysować, ja muszę widzieć, co z tym można zrobić, jak to się zachowuje, jakie to jest tworzywo i dopiero wtedy z tego coś zbudować. Trudno jest narysować materię z piór.
Ale coś tu jest.
Moje szkice wyglądają tak, proszę bardzo. Ale to jest tylko myśl, że chcę, na przykład, że planuję zupełnie prościutką sukienkę z takim dekoltem, albo że planuję coś takiego z dziwną, tak, z dziwną falbanką, ale to też jest tak, no to jest taki, taki rysunek, który ja owszem, ja mówię moim paniom, że planuję zrobić coś takiego, opowiadam, ale to nie jest rysunek, na podstawie którego ktoś bez konsultacji ze mną może zrobić taką sukienkę.
To jest ta w kolorze fuksji, tak?
Jaki piękny akordeon, cudowny. Cudowne to złoto takie, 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 tak, ale takie przybrudzone.
Bizantyjskie.
I ten cały akordeon taki, taki przykurzony, przybrudzony. Kocham to.
Cały zma superowe, tak?
Kocham to, tak. Mhm. Bardzo długo nie chciałam tego miasta opuścić, ale wiedziałam, że, że powinnam się przeprowadzić do Warszawy, bo tam wszystko się dzieje. Tam są redakcje e, modowe, cały świat mody, wszystko jest w Warszawie. Ja się długo buntowałam właśnie na tą Warszawę, że dlaczego wszystko tam ma się y, y, dziać, no ale no takie są realia i rzeczywiście bardzo się do tej Warszawy nie chciałam przeprowadzić. Kochałam Wrocław i uważałam, że tutaj jest moje miejsce. Ach, porysowałoby się.
Tak, jednak.
No, porysowałoby się troszkę. O Boże.
Windą trzeba było wjechać.
Windą? To windy żeście się dorobili. Ach. Ach.
Bardzo miło cię widzieć.
Cześć.
Buźka.
Mm. Ale fantastycznie, słuchaj, ten zapach.
Olej lniany, tak, terpentyna.
Ach, ale to jest niesamowite, naprawdę. Kawał ech, czasu, emocji.
Mhm. Bo tutaj wspomnienia twoje, które wiązały się nie tylko z czystą sztuką, ale też z niekonwencjonalnymi a, przyjęciami artystycznymi.
Z tymi... Byłam naprawdę szczęśliwa, e, jak się dostałam do tej pracowni, bo to wcale nie było takie oczywiste.
Ciężko cokolwiek pokazać, bo jak wiesz, że w ceramice to, co jest ulepione, musi być pod papierami, żeby nam nie przeschło.
Dokładnie.
Dopiero na koniec semestru widać, co się dzieje, nie? Na razie widać, że, że, że się coś robi, ale co robi?
Przez całe... Ale bym sobie, wiesz, polepiła, coś bym po... jakiś kawał szamotu wzięła i...
No to trzeba lepić.
<laughs>
<laughs>
Chodźmy, dajmy sobie chwilkę.
Pokazywaliśmy też.
Szamot ma
W trakcie studiów wyjechałam do, do Londynu. E, wyjechałam na kilka miesięcy. Zostałam tam niemal dwa lata. Przez przypadek trafiłam do takiej pracowni, która e, szyła krótkie kolekcje dla tamtejszych projektantów. Także tam nauczyłam się wszystkiego, z czego teraz czerpię. Tam nauczyłam się krawiectwa. To właśnie tam nabrałam przekonania, że, że właśnie modą chcę się zajmować. Na razie chcę się jeszcze zająć twórczością, że tak, takiego dużego słowa i szumnego użyję. To jest dla mnie ważniejsze niż ekspansja, bo mi naprawdę nie chodzi o, o, o podbijanie świata, o, o, o budowanie imperium i też nie zależy mi na zarabianiu pieniędzy, to nie.
Rzeszę klientek.
Ja chcę się póki co zrealizować twórczo w tym, co robię. Marzę teraz o kolejnej kolekcji e, autorskiej. Pełna, swobodna wypowiedź. Więcej jakby tego, więcej, więcej, więcej.